Siema, witam was w filmie, w którym dwójka moich przyjaciół, czyli Kubsonol i Ace, będą starać się mnie powstrzymać przed przeżyciem trzydziestu minut. Jeżeli im się to uda, wygrywają, lecz jeżeli mi uda się przeżyć przez te trzydzieści minut, wygrywam. Chciałbym wspomnieć o opcji subskrybowania tego kanału, bo ponad osiemnaście tysięcy osób, które w ostatnim czasie oglądają moje filmy, nie subskrybują tego kanału. Więc jak jeszcze tego nie robisz, to zjedź na dół i kliknij ten czerwony przycisk. Dziękuję za to wszystko, co robicie na moim kanale. A teraz zapraszam was do oglądania.
Nie no, może jest, ale...
Jest serwer.
Dobra, dawaj, odpalaj ten serwer, poczekam.
No jest już serwer. O Jezu, no nie.
Dobra, to trzeba było mówić. Czekaj, a weź mnie ten, poczekaj, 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 poczekaj.
O Jezu, jaki fajny cave.
Weź mnie skrytuj, Kubsonol, dwa razy na przykład. Sk- Skrytuj mnie.
Co?
Skrytuj mnie. Czekaj, weź mnie teraz cztery razy, co nie? Cztery razy. Trzy.
Nie wiem, co wy robicie.
O! Ej, jest losowa... Poczekaj, gdzie? Ej, stój, stój, stój! Jest losowa szansa.
On ucieka!
Wiem, ale wiesz, wiesz jaka jest losowa szansa? Ty mi zadałeś yy, w jednym hicie jedno serduszko, a w trzech pół, więc jednak jest możliwe. Więc Kubsonol nie kłamał.
Mamy golema.
Czekaj, gdzie on jest? W środku jest.
Karolowy se polazł, bo jest... Bo gra jak jakiś noob.
Górze jest na górze, jest na górze.
Karolowy jest noobem. Noobkiem. No bo on gra jak jakaś...
Drugą stroną, ucieka drugą stroną.
Nigdzie nie uciekam, nie może.
No czemu?
Ma dwa golemy. Ma dwa golemy.
Minecraft Matematik.
Co? Bo mi zabiją te. Cztery.
Karol spami z siekiery, wygram z nim.
Wygrasz, nic mi prawie nie zadałeś. Dobrze, obydwaj zdechli. Dobra, zabijajcie z tego golemy, ja mam takiego stresa, o jest dwóch. A Kubsonol idzie do mnie. Ale robisz błąd, Kubsonol, wiesz.
Żadnych błędów.
Tak jak na shorcie, jednak się do czegoś te shortsy przydają.
Prawie dostał.
Kurde, kupi villager. Palić tego. Dobra, nie wiem. Która jest godzina?
Masz szybki.
Godzinę mam jeszcze. No to mam.
Karol będzie grać, sobie podbudowywać się do
Godzinę.
No dokładnie, dokładnie tak.
góry. Bo nie umiesz grać inaczej.
Umiem, tylko nie mam żadnych innych szans na dwóch.
Masz uciekać na przykład.
Myślałem, że już przegraliśmy. Okej, ty tam zajmij Karolowe, e, Karolowego, ja...
To będzie niesamowicie ciężkie dla mnie challenge, powiem. Ze względu na to, że ja ten challenge mam tylko i wyłącznie
Żyć w spokoju.
Kubsonol.
Jezu, jaka armia! Ej, ucie uciekam od nich, co nie?
No i Karol będzie grać jak jakiś.
Maciej?
No tak, no.
Kurde, siądziesz tu na mnie, co?
Te... Gdzie jest drugi golem? Tego drugiego golema nie ma. A nie.
Walić. A.
Jest! Ale bomba. Wow. Let's go. Let's go.
Karol nie umie inaczej grać, tylko będzie się podbudowywać do góry.
Golem nie. Golem lecisz ich. Bijesz ich. Tak! Golem mnie uratował.
Co? Kto do mnie strzela? Czemu pillager do mnie strzela?
Nie mam nic.
Właśnie, ej, wiesz, że musisz też ustawić sobie world border.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Goń go, ja spróbuję ogarnąć golema. A nie, golema zabili. Ili jednak. Dobra.
O kurde.
O! Mam pięć żelaza, chłopie. Zrobię nam po mieczyku. Gdzie jesteś z nim?
Ucieka.
No ja próbuję teraz przeżyć, co nie? Trwałem to. Uj, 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 nie dam się. Dobra, uciekłem. Uciekłem, świetnie. Gdzie wy lecicie?
Zapomniałem, że ja to mam.
Właśnie, ej, ustaw jakiś border, a nie tak cały świat masz.
Chodź tu, Kubsonol.
W Hitmanie się zawsze ustawia border, co nie?
Akurat to prawda. Karol, ustaw to.
Let's go.
Ustaw border.
Nie mogę teraz, ale ja nie będę jakoś daleko odbiegał.
O, zaraz okaże się, że jesteś dwa tysiące kratek. O, ty boat clutcha robisz.
Ale ty tu jesteś.
Aha. Yy, co to mi się wyświetliło? Nie, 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 ja mam przecież mało H P. Nie zabiję zaraz na kryt, na tego hita ma. Ej, bo ja uciekam, co nie? Bo chłop mnie zaraz zabije.
Falu.
No ja miałem portal, robimy portal.
Portal. Cza, dawaj, gramy dalej.
O kurna.
Jeszcze dopiero co robię, lol. Yy, dobra.
Ty jesteś w rogu bordera, to ja wiem, gdzie on jest.
Ale nie wiesz, w którym rogu bordera.
Z prawej stronie.
Ma kompas.
Gdzie ja wiem przy którym. Ja wiem przy którym. Właśnie, o, idealnie pokazał mi kompas tam, gdzie wiedziałem. Tym takim, ten, co jest, co macie takie gówno z drewna.
Kubsonol.
Jest, na... Widzę cię. Here. Here, you little kid. Gonna destroy you. Your family.
Dobra, hit za zero. Jest.
Aha, nie gram w tą grę!
No co, no dostałeś bomby.
Mnie jeszcze gdzieś zrespiło. Nie dostałem żadnych bomb.
Dostałeś dwie bomby.
A, tamten portal, dobra.
Nie dostałem.
O, widzisz portal?
Widzę.
No to nice, to będzie...
Jesteś blisko mnie.
No około piętnastu minut minęło.
Kubsonol.
No to jeszcze wy macie drugie tyle.
Wiem, właśnie my mamy jeszcze piętnaście minut i to nie jest dobrze.
Jestem taki zestresowany tym.
Jedzenie szybko przepalę i możemy lecieć. Gdzie ty, Kubsonol, jesteś? Tu, gdzie ty? Wracaj do mnie.
Nigdzie mnie nie ma.
Wróć do mnie, bo coś mam dla ciebie.
O, tarczy nie potrzebuję.
A, to ci zrobiłem właśnie.
Co wy macie tarczę? Wy będziecie we,
Nawet nie potrzebuję,
Gdzie?
będziecie we dwóch.
nawet nie potrzebuję, nie widziałem co masz, ale nie potrzebuję żadnej tarczy.
Kubsonol!
Gdzie wkopał?
Co jest z tym serwerem?
Szybko. Proszę, dobra, mam.
Gdzie jest Karolowy? Dobra, za mną. Dobra, może przeżyję to ja.
Dostał Kubsonol, został Jezu, Kubsonol, jaki jumpscare.
Jak mi się go teraz uda zabić, to wygraliśmy to.
Dobrze, że, dobrze, że akurat na R C sobie stałem i sobie rozglądałem się. Ale mam taką masę bloków z Kubsonolem. Kubsonol mi dostarczył stack bloków przed chwilą.
I co to są za erki jakieś? Nie ma takich cheatów.
Ale to R K to jest y, perspective mod.
No właśnie. Ej, on oszukuje.
To, to nie są cheaty. Kurde, ja nie zdążyłem tego...
Ej, ej, hej, hej, hej.
Ej. I co to nie?
Jezu, pół serca! Pół serca!
Dobra, nie gram z Karolem, on ma cheaty.
Pół serca, pół serca, pół serca.
Nie, to wy ma jakiegoś reacha na pięćset bloków, to jeszcze e, gra na jakichś perspective modach.
Pół serca, jestem na spawnie. Pół serca, jestem na spawnie. Mówię tylko pół serca, jestem na spawnie.
Jak ja tu umrę, to ja mówię. Będzie.
Będzie koniec wtedy.
No i posz, poleciał jeszcze do góry.
A on gra na jakimś perspective modzie, nie chce mi się.
A, znam ten trik.
Nie no, wbijaj, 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 wbijaj. Co ty zrobiłeś? O, zginąłeś.
A.
No ale przecież możesz pójść po te itemy, nie? Ja ich tak nie zbiorę.
Dobra, on nie zleci, on nie zleci.
Nie zlecę, po co ja mam za to. Kubsonol cię zebrał. Mam. Mam. Nie podniosłem craftingu, ale mam. To będzie chyba najlepszy, jeden z najlepszych filmów na moim kanale z tymi akcjami z Kubsonolem.
Nie.
Bardzo ciekawe. O, Kubsonol, masz crafting. O, dobra, ile ja mam toolsów Kubsonola w ogóle. Kubsonol? Lubisz mnie?
Nie wkurzają te pillagery. Czemu akurat mi się obok... Y...
O kurde.
Nie wkurzają te pillagery. Czemu akurat mi się obok... Y... Pustu?
Chodź. O kurde, dobra. Jezu. Dobra, Jezu.
Aha. To nie, jeszcze lepsze cheaty, jakiś anty-knockback.
Let's go, let's go. Nie no, dostałem knoka, tylko tam się ten...
Nie dostałeś. Jak ja patrzyłem w górę, to ty nie dostałeś.
Ale ja dostałem, dostałem, dostałem knoka, tylko że...
Nie dostałeś żadnego knoka.
Ale chyba lepiej wie mnie i widzowie też to widzieli. Dostałem knoka, tylko że na tym moście balans utrzymałem i nie spadłem. O Jezu, ja nie mam żadnych bloków.
Dobra.
Tylko dwie wełny, dwie wełny.
Ja, jak teraz się wespnę, kurwa sobie wiaderko zrobić. Dwie bloki. Jest. I znam taki jeden sposób.
A to wy nie macie... A to wy nie macie swoich rzeczy? Tam nie ma jakichś...
Mówi, co nie ma bloków, tymczasem on co ma może jeszcze z dwadzieścia bloków.
No ja nie mam bloków, teraz serio mówię, nie mam żadnych bloków. Mam jedną...
Dawaj, weź mnie podnieś.
Mam jedną wełnę.
Wtedy polecę tam wyżej od ciebie i cię wtedy mogę zabić. No.
Nie, nie, nie zrobię tego.
Dawaj, dawaj, przecież jesteś taki cwaniak, to weź.
Jest ten crafting! Kupsonol zabrał mój crafting, muszę ten crafting mieć. Muszę być pro, muszę zrobić pro akcję na Hitmanie.
Nie no, czemu musieliśmy, czemu musieliśmy akurat na aut tego, na outpoście się zrespić?
dziewięć minut robi wrażenie.
Ma jeszcze, chłopie, wiesz, wiesz, wiesz ile on ma jeszcze bloków?
No ale co to ma być?
Ale ja nie mam. Ja właśnie, ja właśnie teraz skopuję bloki, żeby jakiekolwiek mieć, żeby mieć lepszą pozycję.
E no kurde, pillagery najgorsze.
Jestem w miejscu, w którym wy przedtem się wywaliliście.
Karol, możesz mnie przyciągnąć wędką. Dawaj. Poczekaj, muszę się...
Idź, idź, idź.
O! Aha! Nie chce mi się.
Łapką. Łapką cię sknokowałem, Jezu, jak to było.
Teleport... I ty się nagle... Nie! Ja se stoję i nagle jestem na dole. Hmm.
No bo cię, zno, no bo cię sknokowałem.
Nie, ja nagle jestem na dole, nawet nie widziałem tego.
No to dziwne. Ty, ja wiem, co Ace robi.
Ja, ja się patrzyłem.
Ace nakopał bloków i będzie pewnie teraz z tej wieży się do mnie wbudowywać.
Ej, ja jestem teraz, chłopie, wiesz, że ja, ja zbieram bloki.
No dawaj, Karol, wędka dawaj. Dawaj wędkę.
Nie, nie, nie będę cię już przyciągał.
A, bo słaby jesteś.
Ace!
Słaba youtuber jesteś.
<laughs> Słaba youtuber. Słaba youtuber jestem.
No.
No to nadzieja w Ace'ie cała, bo Kubsonol się tu już raczej nie wbuduje, chyba że na plecach do mnie wskoczy.
No dawaj.
Nie.
Bo słaby jesteś, youtuber.
Dobrze.
O, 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 pół serduszka, dobra, dobra.
Słaby youtuber jesteś. Ech, a tu jeszcze nic nie ma, nawet do podbudowania się, nawet bym chciał.
O dawaj, strzelaj, kolego, strzelaj.
Nie, nie mam, nie mam już. Wszystko mi się skończyło. Ale wędkę, ale wędkę drugą mogę skraftować.
Dawaj, leć do niego.
Wędkę drugą mogę skraftować.
Przecież już próbuję, co nie, chłopie. Ja próbuję wszystko, co w mojej mocy. Okej, nie dam się.
Nie.
Się nie dam.
Tak! Tak!
Że wełna mi uratowała dupę tak naprawdę.
Kubsonol zdechł, ale to, to teraz to raczej... W sensie, moim zdaniem to już tylko w Ace'ie nadzieję, bo Kubsonol nie ma teraz totalnie pomysłu, nie ma co zrobić. Chyba że pójdzie do Ace'a i będziecie razem to robić.
Chodź do mnie właśnie. No, dać tak
No ale nie mam
Jezu, czemu ja wam pomagam?
przynajmniej.
jak, bo tam są pillagerzy, tam się jest za dużo ich respi. Już powiedz, że my na easy to gramy.
Prawdopodobnie. Gramy...
Patrzysz na mnie. Musisz oglądać mnie, chodź.
Karol, ty teraz chyba przesadziłeś, że na easy gramy.
Nie, bo ja chcę zrobić... Chcę zrobić... Chcę zrobić jedną rzecz.
Nie no, Karol troluje, no.
A tu mam plan. O!
Chodź.
Ty chcesz do mnie skoczyć?
Chodź.
Pilnuj tam.
Chodź.
Tobie, już jestem przy tobie.
Nie. Nigdzie nie jesteś.
Dobra, idę do niego od tyłu.
Co? Tak, rozwalaj to dobrze, nie, nie, nie dobudujesz się tu. Dobrze, dobrze robisz. Nie.
Zakłeś.
Nie.
Jest! Udało się, wygraliśmy to.
O kurde.
O!
G G.
Że wygraliśmy to. Easy.
Ale rzutem na taśmę sześć minut wam zostało, no ale o.
Że Kupson.
Nieźle, no. Ale nie trafiłem sobie tego kryta, jak na ciebie skoczyłem, jeszcze łódką wskoczyłem, a takie miejsce, gdzie się nie dało jej położyć, mi się położyła obok.
Dobra, ale
No G G. Tak.
trzydzieści lajków.
Dobra, trzydzieści lajków i rewanż dwóch chłopców i...